Cześć! Jeśli zastanawiasz się, czy Brokerimperium.com to platforma, której warto zaufać, jesteś we właściwym miejscu. Dziś sprawdzimy, czy współpraca z tym brokerem faktycznie się opłaca. Recenzja Brokerimperium.com musi zacząć się od zrozumienia, z czym mamy do czynienia. Brokerimperium.com to platforma handlowa skierowana głównie do początkujących i średnio zaawansowanych traderów. Oferuje szeroki wybór instrumentów finansowych oraz prosty w obsłudze interfejs konta. Z mojego doświadczenia wynika, że recenzja Brokerimperium.com nie byłaby pełna bez spojrzenia na obie strony medalu. Do zalet platformy należy zaliczyć intuicyjność, dostęp do narzędzi analitycznych oraz różnorodność instrumentów handlowych. Niestety są też pewne ograniczenia, takie jak brak wsparcia w weekendy czy brak konta demo, co może być istotne dla nowych użytkowników. Na podstawie własnych testów mogę powiedzieć, że Brokerimperium.com wypada solidnie na tle konkurencji, zwłaszcza jeśli zależy Ci na prostocie i funkcjonalności. Moim zdaniem platforma będzie idealna dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z tradingiem lub cenią sobie wygodę obsługi. Czy warto? Jeśli zależy Ci na prostocie i funkcjonalności, zdecydowanie tak. Zostaw komentarz, jeśli masz własną opinię i subskrybuj po więcej recenzji.